Musisz powiedzieć kwiecień, plecień.
Kwiecień, plecień, poprzeplata, trochę zimy, trochę lata.
Brawo, teraz czary mary. Zamieniam was. Czary mary, zamieniam was w deszcz, słoneczko. Julka, szybciej.
Śnieżynki.
Co?
Śnieżynki.
Śnieżynki zamieniła nam zimowe.
Proszę panią,
Stop. Dobrze, teraz proszę, ty idziesz.
proszę panią, Miłosz nie słucha.
Miłosz nie słuchał?
Tak.
Miłosz, nie słuchasz pani wiosny? Proszę, czarodziej wiosny następny. Trzymaj kwiatka. Idziemy, idziemy, podnosimy nóżki.
Chyba
Idziemy. Kolana do góry. Kolana do góry, bo ja patrzę, kto ładnie się bawi. Proszę. Kwiecień, mówimy kwiecień. Bo przeplata trochę zimy, trochę lata. I teraz czarujesz. Zamieniam was.
Wiesiak.
Co? Nie słyszę. Wyraźnie powiedz.
Śnieg.
Śnieg, śnieg, śnieg.
Wiatr czy śnieg? Śnieg jeszcze raz śnieg, ojej, ten kwiecień tylko zimę lubi. Jeżyk znowu. Bałwan. Ohoho. Topi się. Proszę, wybierz kogoś, kto teraz będzie.
Ja. Ja.
Szybciutko.
Wybierz kogoś, bo nam się zajęcia skończą.
Róża.
Proszę. Dzieci biegną dookoła, bo muzyka jest wesoła.
To.
Dzieci idą, Zanieś pani. Stop! Uwaga, pomagamy mówić, mówimy wszyscy.
Proszę panią, bo Wiktor mnie dotyka.
Wszyscy mówimy. Kwiecień, plecień, bo przeplata, trochę zimy, trochę lata. Teraz czarujesz pogodę.
Wiatr.
Wiaterek, proszę. Popatrz, kto ładnie robi drzewo. Proszę, czarodziejski kwiatek idzie do... Kto dostanie czarodziejski kwiatek? Proszę. Idziemy. Wysoko kolanka. Zatrzymujemy i wszyscy mówimy. Kwiecień, plecień, Bo przeplata trochę zimy, trochę lata. Czarujemy. Zamieniam was. Burza! Chowamy się. Cicho siedzimy. Do kogo pójdzie czarodziejski kwiatek? Za blisko tam stoicie. Proszę bardzo, idź na środek. A my biegniemy, duże koło, duże koło. Uwaga, mówimy. Kwiecień, plecień, bo przeplata, trochę zimy, trochę lata. Czary mary, zamieniam. Wszystkie rączki do chmury i kapie deszczyk na kwiatki. Rączki do góry, do chmury i na dół na dywan. O tak, paluszkami. Oj, to ja teraz wybiorę kogoś. To tak ładnie pokazuje. Pani Ania wybiera. Proszę, chodź, bo pokaż, jak dzieciom deszczyk pokazywałaś paluszkami. Ślicznie, proszę. Czarodziejski kwiatek, duże koło, bo za ciasno stoimy. I uwaga! No to słuchajcie, to pszczółki lecą. Lecą pszczółki. Uwaga, mówimy zaklęcie. Kwiecień, plecień, bo przeplata, trochę zimy, trochę lata. Czary mary, zamieniam was.
Wiatr.
Wiatr? Wiaterek, mały wiaterek. A potem będzie duży. Na razie takie lekkie gałązki kołyszą, a teraz duży wiatr. I siadamy. Kwiatek do pani wędruje.